Siemano wam ludzie, tutaj 11elesar, a to będzie poradnik, jak rozpocząć grę z Dofusem. To jest pierwsza z 14 klas Feka, obrońca, zmniejsza damage obrywany, potrafi uderzyć. Osamodas rzuca summony, dzięki nim bije, bufuje je, potrafi też bufować nasz team. Enutrof, full drop, nie będę owiał w bawełnę. Sram, taki łotrzyk zniknie, uderzy, rzuci pułapkę. Xelor, władca czasu, potrafi zabrać AP. No to są takie punkty, za które rzucamy spele. Eka Flip. Potrafi uderzyć albo i nie. Taka mała rosyjska ruletka. Eniripsa, healer. I Job. Totalnie pod damage. Kra, łucznik. Sadida. Rzuca lalki pod wsparcie, one są. Potrafię sama bić. Sakri. Typowy tank. Wszystko w niego bije. Dużo HP. Pandawasta. Ustawia potworki. Potrafi uderzyć. Potrzebna jest w teamie. Na każdego Duna. Roach. Mały złodziej i tym podobne. Maskerider. No, taki DPS rzuca jakby dodatkowe HP. A to nie wiem. To jest pomieszanie wszystko w jednym, a jak to się mówi, jak coś jest do wszystkiego, to jest do dupy. Ja też myślę o tej postaci tak samo. No to rozpoczniemy przygodę. Ja myślę, że zagram Jopem. Tu mamy, zmieniamy kolory, zostawię skóry. Oczywiście mój ulubiony czerń. A włosy zrobimy mu... A, będzie biały. Będzie biały. To będzie miał krwisto-czerwony. A to czarny. Twarzyczkę na Kultara z Wakfu. Jak ktoś wie, to fajnie. Nazwijmy go nie jak mój przydomek 11elesar, a nie można w tej grze liczb wstawiać do ników, bo ja zamiar moją fekę, którą gram, zmienić na ten nick. Powiedzmy mistrz. Dobra, weźmy losowe. Kili. Spoko. <laughs> Dobra, o, gold, <laughs> złoto. Gold, silver. Tak jest, przy ludzie stworzyliśmy postać. I teraz jeszcze czekanie od 50%. Ruszyło, dziękuję. No, a tu mamy taki wstępniaczek. Pokazuje nam mniej więcej, jak grać. Wiecie, tego ringa można było przesunąć, albo po prostu dwa razy na niego kliknąć. Lewym. W tej grze myszy. Dobrze mówię, lewy przycisk myszy? Tak. Tak jest, pierwsza walka. Jak ja lubię tego samouczka. Przepraszam, bo czuł mi się chrom. Patrzcie, robić to tak albo dwa razy. I samo na odpowiednie miejsce wskakuje. Tu są, jak widzicie, dofusy albo ornamenty, ale ja wam wszystko w swoim czasie opowiem. Nie bójcie się, jak czegoś teraz nie wiecie, czy coś. Napiszcie po prostu w komentarzach, co na następny odcinek mam objaśnić z tego. Pytać o naprawdę wszystko. O, kolejna walka. Teraz już trudniejszy przeciwnik, ludzie.
Też was nauczę grać <clears throat> na tak zwanych hotkeyach. To bardzo ułatwia grę. Zapomniałem, że to takie tak mocno bije. <laughs> Obecnie znajdujemy się w Incarnamie. Oto pierwszy Archives are Exploring. W sumie to powinienem powiedzieć poprawnie achievement. Będę robił Jopa Strange. O Jezu, co ja robię? Dobra, miesza w to. Tutaj mamy charakterystyki tak zwane. Vitality, życie, Wisdom. Im więcej go mamy, tym więcej expa dostajemy. A to są żywioły, od których biją spele, które dodają nam itemy i na bazie. Ja robię Strange, więc wszystko daję w Strange. Opa. Tu maksymalizujemy nasze czary. Zrobimy tego pierwszego questika, że on trochę levelik skoczył. Tutaj wokół minimapki mamy kółko z pokazanym naszą ilością expa, ile potrzebujemy do następnego levela. Uwaga, trzeci, wie, patrzcie, mamy trzeci level, 11% do następnego i brakuje nam 752 expa. I tak co level, i klawiatura 5, confirm. Muszę teraz wam jedną rzecz wyjaśnić. Tu, żeby wbić na trzeci level nasz spell, potrzebujemy takiej ilości, jak i na którym poziomie już jest dana broń. Co mówię broń? Spell. A więc, żeby ostatecznie na szósty wbić, potrzebujemy 15 punktów. Wiecie, na drugi 1, na trzeci 3, na czwarty 5, na Czwarty... Nie, czekajcie, od nowa. Na drugi 1, na trzeci 2, na czwarty 3, na piąty 4, na szósty 5. O, właśnie. Dziękujemy, Leaf, nie chce mi się bawić dalej z questami. Nienawidzę w sumie questów. Mamy 15 stręża, ludzie.